Kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim dzisiejszym czytaniu. Teraz tak, dzisiaj odpowiemy sobie na pytanie, jakie on, ona mają wobec mnie, to znaczy jakie on, ona ma wobec mnie zamiary i czy on, ona zamierzają te zamiary zrealizować, bo to, że oni mają jakieś zamiary, to wcale nie oznacza, że oni je zrealizują, bo same posiadanie zamiarów to dopiero połowa sukcesu. Natomiast działanie tutaj to druga połowa. I teraz my sprawdzimy, czy oni mają zamiary wobec Was, czy on, ona mają jakiekolwiek zamiary wobec Was i czy je zrealizują. Kochani, Wasza osoba jest osobą bardzo rodzinną. To jest ktoś, kto w ogóle jest otoczony rodziną, bliskimi. Ktoś, kto ma jakieś wartości rodzinne tutaj wpajane mu od dziecka, czyli najprawdopodobniej wasza tutaj osoba wychowała się w rodzinie o silnych wartościach rodzinnych, czyli to jest osoba, dla której te wartości rodzinne są bardzo ważne, może nawet najważniejsze. Tutaj ja mam wrażenie, że ta osoba ciężko pracuje, żeby zapewnić swojej rodzinie byt i bezpieczeństwo finansowe, czyli bardzo dba i troszczy się o swoją rodzinę, również pod tym względem takim materialnym, tutaj finansowym. Może tutaj ktoś, kto myśli o zapewnieniu swojej rodzinie takiego bezpieczeństwa finansowego. Możliwe, że jest to osoba, która ma na utrzymaniu całą rodzinę, która utrzymuje swoją rodzinę i nie chodzi, że jest to mąż, który utrzymuje swoją rodzinę i żonę, dzieci, ale jest to mężczyzna, który najprawdopodobniej utrzymuje swoich rodziców, a może nawet i swoje rodzeństwo. Ja mam wrażenie, że ta osoba chce stworzyć z wami dom i rodzinę. Być może planuje też założyć z wami w przyszłości dom i rodzinę. Ja mam wrażenie, że on nic nie mówi ani o was, ani o waszym związku tutaj swoim bliskim. Całkiem możliwe, że jego bliscy, jego rodzina tutaj nie wiedzą nawet o waszym istnieniu, bo on o was tutaj nikomu z rodziny nie powiedział o was i o waszym związku i o waszej relacji. Tutaj trzyma to relację, ten związek w ukryciu, w tajemnicy, przed swoją rodziną, przed swoimi bliskimi. Ja mam wrażenie, że on tu się waha, żeby ujawnić tutaj swoim bliskim, swojej rodzinie wasz związek, waszą relację, ponieważ boi się, że to wywoła burzę, że to wywoła jakiś konflikt. Tutaj być może w rodzinie, że to zachwieje. Tutaj harmonijnym i spokojnym życiem rodzinnym. On się też boi i troszczy o waszą rodzinę. No właśnie, on się boi, że jeżeli ujawni wasz związek tutaj rodzinie, to może mieć wpływ też na was i na waszą rodzinę. Czyli on cały czas myśli tutaj zarówno o was, jak i o swoich bliskich. On tak naprawdę ma pewne wątpliwości, bo on nie wie, jak na was zareaguje jego rodzina. On nie wie, czy oni was przyjmą tutaj, czy was odrzucą, czy to może wywołać pewne podziały, ale też pewne konflikty tutaj. Tak jak mówiłam, w rodzinie. Całkiem możliwe, że on się tu zastanawia, co zrobić tutaj, żeby ujawnić tutaj waszą relację, wasz związek.
Ponieważ możliwe jest, że on tak naprawdę nie chce tutaj tego ukrywać. On chce to powiedzieć, on chce powiedzieć otwarcie, że jest z wami związany, że was kocha i tak dalej, ale boi się. Boi się. To jest człowiek, który najprawdopodobniej posiada spory majątek, być może odziedziczył jakiś majątek po rodzinie, bo to jest jakiś majątek rodzinny. Ale mimo że ten majątek jest spory, to według niego ten majątek jest jeszcze niewystarczający. On cały czas tutaj ciężko pracuje i pomnaża swój majątek, jakby uzupełnia braki. No właśnie, bo cały czas mu tu czegoś brakuje, że czegoś jest za mało, czegoś brakuje i on cały czas tutaj, no właśnie, że on ma za mało pieniędzy i jemu cały czas tych pieniędzy brakuje i on cały czas tutaj pracuje, żeby powiększyć swój majątek, swój stan posiadania. Właśnie to, co mówiłam, że on się boi tej wieży, bo on sobie zdaje sprawę, że tutaj pojawienie się was w jego życiu wiąże się z pewnymi zmianami, których nie da się uniknąć, bo te zmiany muszą w jakiś sposób nastąpić i on się boi, że te zmiany mogą zakłócić spokój jego rodziny, no właśnie, wywołać te burze w rodzinie, że mogą wywołać jakieś konflikty.
On się też zastanawia, jak to rozwiązać, aby wszyscy byli szczęśliwi, bo on nie chce stanąć przed takim wyborem, tutaj wy albo jego rodzina, dlatego on szuka jakiegoś rozwiązania pośrodku, żeby pogodzić jakoś te, no właśnie, żeby pogodzić jakoś tę sytuację. Dlatego on tutaj obserwuje tę sytuację, myśli, zastanawia się, ale też planuje waszą wspólną przyszłość. Myślę, że on czeka na właściwy moment, żeby ujawnić tutaj, żeby powiedzieć swojej rodzinie o waszym związku, tutaj o waszej relacji. To jest człowiek, który ma duże możliwości finansowe, który ma spory majątek, który może tutaj jest już w stanie zapewnić bezpieczeństwo i byt finansowy swoim bliskim, swojej rodzinie, ale to, co on ma, jemu to nie wystarcza. On cały czas tu ciężko pracuje i pomnaża i pomnaża tutaj swój majątek, uzupełnia te braki. On chce zapewnić tutaj zarówno wam, jak i swojej rodzinie nie tylko bezpieczeństwo finansowe, ale również szczęście. Chcę, żeby tutaj zarówno wam, jak i waszej rodzinie niczego nie brakowało, również pod tym względem finansowym, tutaj materialnym.
On zdaje sobie sprawę tutaj, że jeżeli wy pojawicie się w jego domu, w jego rodzinie, to może to wywołać pewne zamieszanie, no właśnie, ale też wiadomość o tym, co was łączy, może być pewnym szokiem zarówno dla waszej, jak i jego rodziny. To, co was łączy, może być szokiem zarówno dla was, jak i waszych bliskich. Mówiłam, on chce wszystkich uszczęśliwić dokoła. Chce, żeby wszyscy byli szczęśliwi. Dlatego tutaj ciężko pracuje, żeby zapewnić zarówno wami, jak i swoim bliskim tutaj to szczęście, ale również tutaj byt materialny i finansowy. On już zaczął tu coś robić i teraz czeka jakby na efekty, tutaj na konsekwencje swoich działań. To jest człowiek, który jest bardzo hojny, który dzieli się z innymi tym, co ma. No właśnie, on dzieli się tu swoim majątkiem, też swoimi zarobionymi pieniędzmi ze swoimi bliskimi, tutaj ze swoją rodziną. On też chętnie pomaga potrzebującym, tym, co są w gorszej sytuacji materialnej, tutaj finansowej niż on. On jest człowiekiem odpowiedzialnym za byt i finansowy swojej rodziny. Tak jak mówiłam, On może być też kimś, kto utrzymuje tutaj całą rodzinę. On chce dać Wam nowe, lepsze, szczęśliwsze tutaj życie, ale bezpieczne tutaj pod względem materialnym, finansowym. On nie chce konfliktów, kłótni w rodzinie. On chce, aby jego rodzina tutaj wiodła spokojne, harmonijne życie. On jest bardzo zaangażowany tutaj w swoją pracę. Dużo czasu być może spędza w pracy. Dużo czasu pracuje, chociaż od czasu do czasu robi sobie przerwę i podczas tej przerwy tutaj być może obserwuje, robi sobie krótkie przerwy w pracy, takie krótkie chwile relaksu i podczas tej pracy jakby obserwuje tutaj podczas tych przerw, obserwuje, jakie efekty tutaj przynosi jego praca i wysiłek, jaki wkłada on w pracy. On tymi efektami, a szczególnie swoimi sukcesami, szczególnie tymi materialnymi, finansowymi, tutaj dzieli się ze swoją rodziną, ze swoimi bliskimi. No właśnie, on dąży tutaj do stworzenia z wami związku. On planuje tutaj stworzyć z wami związek, związek małżeński, ale też założyć dom dom, rodzinę, której chce zapewnić nie tylko spokojne i harmonijne życie, ale również bezpieczeństwo tutaj pod względem materialnym, finansowym. Kochani, myślę, że na dzisiaj to już koniec. Dzisiaj żegnam się z Wami i tutaj bardzo serdecznie zapraszam Was na moje kolejne czytanie. Do usłyszenia w następnym czytaniu.